Shalom! Witajcie kochani bardzo serdecznie w tę trzecią niedzielę Adwentu, w niedzielę Gaudete, niedzielę radości, w którą będziemy się koncentrować e, głównie na postaci Jana Chrzciciela, tak? Dlatego, że Ewangelia dzisiejsza nam o nim bardzo dużo mówi, e, wręcz każe nam spojrzeć na dzisiejszą dobrą nowinę właśnie przez pryzmat tej postaci. Oczywiście był już Jan Chrzciciel wprowadzony jakby na tę arenę Adwentu, adwentowych Ewangelii już przed tygodniem, natomiast oczywiście jest to taka postać, która szczególnie nam w Adwencie towarzyszy, jako ten prorok, który nie tylko zapowiada, ale wprowadza Jezusa, tak? Więc my przygotowując się czy to do paruzji w tej pierwszej części Adwentu, czy już bezpośrednio do świętowania Bożego Narodzenia, gdzieś z tym Janem Chrzcicielem mamy naprawdę bardzo, bardzo po drodze i też chcemy, żeby nas obecnie przygotował, wprowadził właśnie w tę rzeczywistość obecności Jezusa wcielonego. Więc, więc Jan Chrzciciel dzisiaj nam bardzo, bardzo wyraźnie wybrzmiewa. I to, co, kochani, jakoś szczególnie do mnie dociera z tej Ewangelii, to jest pytanie o tożsamość. I właściwie na tym bym się chciał dzisiaj skoncentrować. Chyba nie będziemy się jakoś rozbijać w różne inne wątki, dlatego że no właściwie to jest taki akcent, który tutaj wybrzmiewa, przynajmniej w moim odczuciu, bardzo mocno, ale też myślę, że na tyle ważny, istotny i, i potrzebny dzisiaj do, do poruszenia, że chyba nawet nie trzeba, a może i nawet nie wypada jakoś zaciemniać tego wątku jakimiś innymi pobocznymi. Oczywiście no każdy odkrywa tę Ewangelię tak, jak chce i tak, jak jego własny stan obecny mu podpowiada, jego umysł i serce. Super, jeśli tak jest, jeśli, jeśli spotykacie się z tym słowem i rzeczywiście ono do was mówi, bardzo dobrze. Do mnie dzisiaj mówi właśnie tym pytaniem, kim ty jesteś?
Jakby w dwóch warstwach, tak zaraz na początku, tak? Dlatego, że z jednej strony to jest w ogóle pytanie o tożsamość, nie? Kim jest człowiek, co go definiuje, w jaki sposób można go opisać, określić, tak? W jakim kontekście go można postawić, co to znaczy być człowiekiem dzisiaj, co to znaczy, nie wiem, być katolikiem dzisiaj, mężczyzną, kobietą, tak? Bo możemy tutaj tych, tych wątków rzeczywiście bardzo dużo znaleźć, jakby wychodząc od, od pojęcia człowieczeństwa. Więc z jednej strony to jest to, kim człowiek w ogóle jest, tak czysto obiektywnie. To jest pytanie może nieco filozoficzne, ale drugie pytanie, które do mnie dociera z tej Ewangelii, a wiąże się z tym pierwszym, to jest to, co mówisz sam o sobie. Tak zapytali ci faryzeusze, kapłani, lewici, którzy tam przyszli do, do Jana z Jerozolimy. Tak? I, i to myślę, że jest druga kwestia, bo to, kim człowiek jest, to jest, no właśnie, no moglibyśmy się tutaj odwoływać do jakichś systemów filozoficznych, wierzeń, religii, tak? Moglibyśmy to oczywiście w nurcie chrześcijaństwa tutaj definiować i takiej teologii czy filozofii personalistycznej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda? Dużo mądrych słów można by na ten temat powiedzieć. Natomiast jakby drugą warstwą tego, co wybrzmiewa z tej samej tożsamości człowieka, to jest to, czy ty wiesz, kim ty jesteś. I myślę, że to jest może nawet ważniejsze, tak? Bo tak jak mówię, no możemy tutaj sięgnąć po jakieś definicje wynikające z systemów, które przyjmujemy, filozoficznych czy teologicznych, ale czy w twoich własnych oczach dociera to do ciebie, kim ty jesteś w twoich własnych oczach, za kogo się uważasz, to myślę, że to jest dzisiaj naprawdę bardzo ważne pytanie, bo wielu z nas, ja nawet nie chcę się odwoływać teraz do badań, o których tam niedawno słyszałem czy czytałem odnośnie samooceny młodzieży, fali depresji i tak dalej, nie? Bo to pokazuje, że właśnie myślimy o sobie nieraz o wiele gorzej niż naprawdę jest i, i myślimy o sobie w sposób taki bardzo krytykancki. Brakuje nam kontaktów, relacji, które pomagałyby wydobyć z nas to, co piękne, więc jesteśmy coraz bardziej oddzieleni, samotni i tak naprawdę coraz bardziej z racji tych braków kontaktów też interpersonalnych nie wiemy, kim my właściwie jesteśmy. Oczywiście tutaj dojdzie nam jeszcze motyw tego braku kontaktu z Panem Bogiem, który nas przede wszystkim definiuje i który właśnie przez całą Ewangelię, właściwie przez całe Pismo Święte nam mówi o tym, jak bardzo jesteśmy ukochani przez Niego, jak bardzo jesteśmy dla Niego ważni, jak bardzo jesteśmy dla Niego cenni, że jesteśmy dla Niego dziećmi, przyjaciółmi. Tych określeń jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ostatecznie to, co dla nas, dla chrześcijan jest absolutnie kwintesencją historii zbawienia, czyli dzieło odkupienia Jezusa Chrystusa, pokazuje, że dla Boga jesteśmy ważniejsi niż Jego własne życie.
Więc perspektywa Pisma Świętego, perspektywa Boża jest taka, że jesteśmy kimś niezwykle cennym i niezwykle ważnym. Znowu wracam do pytania, które usłyszał dzisiaj Jan. Co mówisz sam o sobie? Czy ty jesteś świadomy tego, kim jesteś? Czy zastanawiałeś się, czy w jaki sposób o sobie myślisz? To jest dzisiaj to pytanie, na które warto odpowiedzieć i oczywiście ja mam pokusę tutaj próbować jeszcze zdefiniować to na wiele różnych sposobów, ale myślę, że, że to bez sensu, że przede wszystkim ważne jest to, żeby każdy z nas pochylił się nad tym pytaniem i, i spróbował zobaczyć, kim ja jestem w moich własnych oczach. Nie? Spróbować spojrzeć na gościa, gościówę w lustrze i spróbować sobie odpowiedzieć, co ja o nim, o niej myślę. Kim on jest? Co w nim siedzi? Co jest dobrego? Co jest złego? Co wymaga poprawy? Czy lubię tego człowieka z lustra? Więc tak, pytanie o tożsamość, pytanie o to, żeby się zatrzymać trochę, tak, żeby poza swoją zadaniowością, misjami, obowiązkami zobaczyć, kim ja po prostu jestem, jaka jest moja tożsamość. Święty Jan oczywiście, święty Jan Chrzciciel oczywiście podpowiada nam dzisiaj właśnie to pytanie, jakby przedłuża je dla nas samych. On miał świadomość tego, kim jest, ale zaczniemy oczywiście, tak jak nam Jan podpowiada, nie zaprzeczając, ale, ale oznajmiając. I tam mamy takie trzy elementy, tak? To znaczy, Jan mówi, że nie jest Mesjaszem, odpowiada, że nie jest Eliaszem i że nie jest prorokiem. Takie trzy rzeczywistości, w których tak naprawdę Jan po części się odnajduje. Jeśli potraktujemy sobie mesjaństwo, no dla nas jakby już jednoznaczne, jednoznacznie powiązane z Jezusem, tak? Mówimy Jezus Chrystus, to w naszej głowie funkcjonuje po prostu jako jeden związek frazeologiczny, natomiast to Chrystus, Mesjasz po hebrajsku, czyli namaszczony, było pojęciem o wiele szerszym. Mesjasz to był taki charyzmatyczny przywódca, człowiek, który potrafił stanąć na przedzie, człowiek sprawiedliwy, człowiek, który, który miał kontakt, relację z Panem Bogiem, tak? Więc to mesjaństwo naprawdę no, istniało, tak? Tych mesjaszów było wiele w historii, wielu w historii. Zresztą nawet niektóre nurty judaistyczne mówią o tym, że mogą się z chrześcijanami zgodzić właśnie w tym, że Jezus jest Mesjaszem, czyli właśnie takim charyzmatycznym, sprawiedliwym przywódcą. Natomiast no oczywiście jako judaiz, judai, czy ju, wyznawcy judaizmu, przepraszam, jako wyznawcy judaizmu nie zgodzą się z nami w kwestii tego, że Jezus jest Bogiem, Synem Bożym, nie? Ale może być Mesjaszem, dlatego że właśnie to pojęcie mesjanizmu jest, jest bardzo szerokie i dotyczy naprawdę wielu, wielu ludzi w historii. Zresztą No jakby już mamy utorowane bardzo mocno w głowie, że każdy z nas jest namaszczony w misji kapłańskiej, prorockiej i królewskiej, tak, przez Chrzest Święty. Zresztą te trzy stany jakby domagały się namaszczenia w czasach starożytnych, biblijnych, prawda? Mesjaństwo, namaszczenie, bycie Chrystusem jest pojęciem szerokim i patrząc na Jana, który gromadzi ludzi właściwie z całej okolicy bliższej i dalszej, który ściąga, przyciąga do siebie ludzi naprawdę bardzo różnych stanów, myślę, że możemy powiedzieć tak, Jan Chrzciciel ma w sobie coś z Mesjasza, właśnie rozumianego w taki pierwotny sposób, prawda? Natomiast Jan mówi, nie jestem Mesjaszem. Zaraz do tego dojdziemy, dlaczego tak mówi. Czy jest Eliaszem? Eliasz był postrzegany jako prorok, który ma poprzedzić Mesjasza bezpośrednio. Tak, tutaj mamy oczywiście nawiązanie do proroctwa Malachiasza trzy dwadzieścia trzy, jeśli dobrze pamiętam. Próbuję sprawdzić, nie sprawdzę, bo mam gdzieś zagubioną tą notatkę, ale myślę, że tak. Na pewno prorok Malachiasz. On mówi o tym, że Eliasz bezpośrednio poprzedzi, poprzedzi Mesjasza, który ma przyjść, poprzedzi, poprzedzi tego wyjątkowego Chrystusa. No i oczywiście, jak wiemy z późniejszej narracji ewangelicznej, i to zarówno u świętego Jana, jak u, jak i u synoptyków, Jan Chrzciciel jest nazwany bezpośrednio, wprost Eliaszem, jest nazwany tym, który idzie w mocy, w duchu Eliasza, który wypełnia dzieło Eliasza, więc znowu w jakiś, w jakiś sposób mamy pewien dysonans, tak? Jan przeczy, nie jestem Eliaszem, ale ma coś w sobie z Eliasza, tak? Idzie w duchu, idzie w tej misji Eliasza. Trzecia rzecz, czy jesteś prorokiem? I tutaj znowu no, wiemy, że Jan Chrzciciel jest prorokiem, tak? I to bardzo ważnym prorokiem, prorokiem przełomu testamentów, prorokiem, który nie tylko wskazuje na Jezusa, czy przepowiada Jezusa, ale właśnie bardzo konkretnie go pokazuje, tak? Więc Jan mówi, nie, nie jestem prorokiem, ale obiektywnie, kiedy popatrzymy na to z zewnątrz, tak, to powiemy, Jan wchodzi w misję prorocką, jest absolutnie prorokiem. Po co zatem te przeczenia Janowe, że nie jestem ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem, skoro widzimy, że tak naprawdę Jan wpisuje się w tę rolę? No właśnie, Jan się w nie wpisuje, on wykorzystuje te swoje talenty uposażenia, wykorzystuje najlepsze cechy Mesja- Mesjaszów, Eliasza, proroków, ale tak naprawdę nie daje się zaszufladkować, tak? On mówi, nie jestem tym, czerpię z tego, ale nie jestem tym. Jestem zupełnie <laughs> oryginalnym człowiekiem, tak? Kojarzą mi się tutaj słowa papieża Franciszka, który cytował z kolei Carla Acutisa, tak, że Rodzimy się jako oryginały, ale niestety wielu z nas umiera jako kserokopie. Jan miał świadomość, że jest kimś wyjątkowym, że owszem, czerpie z wielkich tradycji, czerpie z pięknych postaci, ale jest absolutnie kimś wyjątkowym, oryginalnym z jego własną misją, tak? Chociaż sam tę misję wpisuje nieco w taki kontekst właśnie wejścia do ziemi obiecanej, tak? Zobaczcie właśnie to miejsce, w którym on udziela chrztu, przejście przez Jordan, oczyszczenie, wejście do ziemi obiecanej jako ktoś zupełnie nowy. To jest ta symbolika, do, do której sam Jan nawiązuje, wybierając takie miejsce swojej posługi i taki rodzaj swojej posługi. Natomiast to, co Jan na pewno wie i czego ma świadomość, to to, że jest kimś absolutnie wyjątkowym. Nie jest ani Mesjaszem, ani prorokiem, ani Eliaszem. Jest kimś, kto łączy w sobie te wszystkie cechy, ale ma swoją własną indywidualną misję od Boga i on o tym wie. Kochani moi, no właśnie, co Jan mówi sam o sobie, no bo o tym byśmy musieli sobie powiedzieć. Jan mówi, ja jestem głosem. I tutaj pewnie warto zobaczyć cały ten kontekst, w którym Jan to wypowiada, dlatego że Jan, podkreślając bycie głosem, mówi coś bardzo ważnego, nie? Przed chwilą usłyszeliśmy hymn o Logosie, czyli o słowie. I Jan mówi, jest słowo, ono ma sens, ono niesie wartość, to jest słowo, które wypowiedział Bóg, nie wiem, stwarzając świat, stwarzając człowieka. Jezus Chrystus jest słowem Boga, Jezus Chrystus jest tym, który objawia nam Boga, będąc słowem, tak, przekazując nam pewną treść. Natomiast Jan jest głosem, który pozwala temu słowu wybrzmieć. Słowem Jan Ewangelista nazywa Jezusa, tak? On jest słowem Boga, on jest tym, który stworzył e, świat, tak? Bóg wypowiada słowo, stwarzając świat i właśnie tym słowem jest Jezus Chrystus. Bóg, czyli słowo, które, które odkupia, które zbawia, tak? Słowo, które wybrzmiewa, które poucza i tak dalej, nie? Więc całą teologię słowa moglibyśmy oczywiście tutaj sobie opowiedzieć, ale to może jak będziemy mieli ten hymn o Logosie, to trochę szerzej na, na, na ten temat. Zresztą gdzieś tam na pewno się już pojawiało przy okazji Bożych Narodzeń w poprzednich latach, bo wtedy tę Janową Ewangelię czytamy. Natomiast właśnie Jezus jest Logosem. Jezus jest Słowem Boga. Natomiast Jan jest głosem.
Co to znaczy? Że pozwala właśnie temu słowu wybrzmieć, że niesie to słowo dalej, że jest tym, który to słowo um, obwieszcza, ogłasza, tak? Nie jest treścią. Jan nie staje jako, jako treść, tak? Jan nie, nie staje jako słowo. Treść niesie Chrystus. Sens niesie Chrystus. Natomiast Jan pozwala temu słowu wybrzmieć właśnie będąc głosem. No to, to jest absolutnie fenomenalne porównanie. Z jednej strony właśnie wskazujące na to, jak ważną rolę odgrywa, ale też ogromną, podkreślające ogromną pokorę Jana Chrzciciela. Więc ta świadomość Jana właśnie, że jest głosem, to, to jest naprawdę absolutnie, absolutnie coś fenomenalnego i do tego jeszcze za chwilę wrócimy, kiedy zatrzymamy się jeszcze na, na tych wersach sześć osiem, czyli na tym fragmencie właśnie wyjętym z hymnu o Logosie. Ale druga rzecz w tej autodefinicji Jana Chrzciciela to jest właśnie to, że Jan mówi, że jest głosem wołającego na pustyni. Tutaj akurat mam w tym, w tym tłumaczeniu, które przede mną, dzisiejszej Ewangelii. Właściwie w niektórych tłumaczeniach znajdziemy na pustkowiu i to jest trochę lepsze tłumaczenie, bo zarówno w tekście greckim Ewangelii Jana, jak i w tekście hebrajskim Księgi proroka Izajasza, którą Jan tutaj, Jan tutaj cytuje, mamy słowo, które bardziej określa, no pustynia tak, pustynia owszem jest tu ważna, tak, tak jak wspomniałem, jest to nawiązanie do wyjścia z Egiptu, więc, więc ta pustynia oczywiście może tu wybrzmieć. Natomiast oba te słowa, i hebrajskie, i greckie, mówią też bardziej o jakimś miejscu odludnym, opuszczonym, osamotnionym, tak, właściwie właśnie jakimś bardziej pustkowiu, bardziej w ten sposób. I myślę, że to jest druga rzecz niezwykle ważna, że ten głos Jana Chrzciciela, czyli to, że on niesie Chrystusa, niesie Logos, tak? Sam ten krzyk Jana byłby niczym, gdyby nie niósł ze sobą treści, a treścią tutaj jest Jezus. Więc Jan zanosi to w pustkowie, w te miejsca, gdzie właśnie jest samotność, gdzie jest jakaś rozpacz, gdzie jest trud, gdzie jest cierpienie, gdzie ludzie czują się opuszczeni, osamotnieni, tak? To, to jest niezwykle ważne. Zobaczcie, do Jana przychodzą celnicy, grzesznicy, do niego przychodzą oczywiście też żołnierze, przychodzą <laughs> faryzeusze, on im tam trochę tak grozi palcem, tak, prawda, mówi, ach, kto wam powiedział, jak możecie uniknąć gniewu Bożego, tak, tak parafrazuję teraz, ale, ale o to chodzi.
w tym, w tym fragmencie. No więc rzeczywiście wielu takich, którzy po prostu się czują, nie wiem, rozbici, rozczarowani, tak, którzy może właśnie się dali gdzieś wciągnąć w jakieś tryby obłudy i faryzeizmu, tak jak go dzisiaj rozumiemy. I, i, i nagle potrzebują po prostu to wszystko zrzucić, oczyścić się, dotrzeć do tego, kim są naprawdę i potrzebują człowieka, który im w tym pomoże. I Jan Chrzciciel robi tutaj właśnie taką robotę. Idzie do tych ludzi, którzy się czują opustoszali, zewnętrznie, wewnętrznie, jakkolwiek, prawda? Osamotnieni, oddzieleni, biedni, samotni, wygnani gdzieś tam w pustkowie. E, więc no, te dwie rzeczy wybrzmiewają jakby z samej definicji, o której Jan mówi. Głos, który niesie wartość, niesie Chrystusa. E, I do kogo jest ten głos skierowany? Skierowany do tych, którzy są jakby na pustyni, na pustkowiu osamotnieni, potrzebujący pomocy. Natomiast pierwsza część dzisiejszej Ewangelii, ta zaczerpnięta z hymnu o Logosie, nam też mówi o Janie z kolei, bo tu mamy jeszcze opis jakby hymnu, który nam opowiada o, o Janie Chrzcicielu, natomiast później mamy właśnie tę scenę, w której Jan sam się przedstawia swoim adwersarzom. Ale w tej pierwszej części mówi autor tego hymnu, mówi święty Jan, ewangelista, redaktor tego tekstu, że pojawił się człowiek posłany przez Boga, czyli już widzimy, że Jan Chrzciciel jest postawiony przez Pana Boga w tym czasie i w tym miejscu, tak? Ma konkretną misję. I przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, tak? E, czyli znowu to, że Jan jest tam postawiony, to jest niezwykle ważne, ponieważ od wypełnienia jego misji zależy bardzo wiele. Zależy właśnie to, czy ludzie o nim usłyszą. I teraz chciałbym, żebyśmy w naszej wędrówce o, o, o refleksji, czy w naszej refleksji na, na temat naszej własnej tożsamości zobaczyli też to, że Pan Bóg takich, jacy jesteśmy, wyjątkowych, kochanych, tak, wszystko to, o czym już mówiliśmy, postawił w tym konkretnym miejscu na świadectwo, tak? To się tyczy nie tylko Jana, to się tyczy każdego z nas. Każdy z nas jest człowiekiem nie tylko postawionym w tym miejscu, no bo tak wyszło, nie? No nie wiem, brakowało puzla i Pan Bóg dołożył. Nie, jest jakby w pełni świadomie przez Pana Boga zlecona nam misja, tak? Bardzo świadomie, z intencją Pan Bóg nas postawił, chciał nas właśnie w tym miejscu i w tym czasie, właśnie dlatego, że potrzebował w tym czasie i w tym środowisku świadka.
Świadka Jego Ewangelii, świadka Jego miłości. I Pan Bóg naprawdę Cię postawił w tym miejscu, w którym jesteś, po to, żebyś niósł Jego Ewangelię, żebyś był Jego głosem, żebyś zobaczył ludzi, którzy są wokół Ciebie i którzy potrzebują usłyszeć dobrą nowinę. Myślę, że o tym nam dzisiaj mówi bardzo mocno ta dzisiejsza Ewangelia. Odkrywaj swoją tożsamość. Odkrywaj swoje uposażenie, swoje talenty, swoje cnoty. Zobacz, jakim jesteś człowiekiem, jak wiele dobrego możesz zrobić, jak, w jak wielu dziedzinach możesz zabłysnąć i, i, i ile dobra możesz dokonać, ale też zobacz w tym wszystkim, że jesteś niezwykle ważnym świadkiem, którego Pan Bóg potrzebuje w tym miejscu. Bardzo chce, żebyś wypełnił Jego, Jego rolę, Jego misję, żebyś był Jego apostołem, żebyś o Nim mówił, żebyś Go głosił. Patrząc na Jana Chrzciciela, no trudno dzisiaj od tego uciec, a mi kojarzy się z tą Ewangelią jeszcze jedno zdanie, które święty Franciszek zapisał, czy właściwie podyktował w napomnieniu dziewiętnastym. W pismach świętego Franciszka mamy serię napomnień i w dziewiętnastym z nich czytamy między innymi takie zdanie. Jesteśmy tylko tym, czym jesteśmy w oczach Bożych i niczym więcej. Kochani moi, życzę i sobie, i wam, bo myślę, że, że ja jeszcze mam przed sobą też bardzo dużo do odkrycia, jeśli chodzi o moją tożsamość. Myślę, że mam jeszcze sporo talentów i sporo różnych darów, charyzmatów, łask, które się we mnie kryją, które Pan Bóg mi dał. Teraz trzeba je odkryć i, i zastosować jakoś w życiu. Ale też, no właśnie, życzę i sobie, i wam, byśmy odkrywali tę naszą tożsamość, a w tej tożsamości odkrywali to, co każdy z nas dostał. Czyli to powołanie, tę misję do bycia świadkiem Chrystusa. Najlepszym z możliwych. Bardzo wam tego życzę. I sobie, i wam. Shalom Alechem.